Koło Gospodyń Wiejskich Modraki w Borzechowie.
I tak bardzo oficjalnie otwierając dzisiejszy regionalny przegląd, powiem, niech ten dzień trwa. Dziękuję bardzo.
Wielkanoc na Kociewiu nie była nigdy bardzo bogata. Bogata może była w domach szlacheckich i u tych magnatów, natomiast tam było zawsze skromnie, ale było jedzenia dużo, ponieważ post był ścisłym postem.
Najwięcej pracy kosztowały te takie, no mazurek przede wszystkim, pisanki ręcznie malowane. Jeżeli chodzi o takie dodatki, to znaczy kulinarne, to są jajka nadziewane, łabędzie wykonane z jajka.
Mamy mazurek, trzy rodzaje babki, baranka, mamy też takie galaretki, mamy serniczki i też mamy różne ozdoby, które własnymi rękoma żeśmy stworzyły, zrobiły.